Jaki smartwatch wybrać do 200, 500, 1000, 2 czy 3000 zł? Zapraszam do oglądania. Postaram się pomóc Wam dzisiaj w tym trudnym wyborze.
I love you like la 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 la. I love, I love.
Na rynku smart zegarków jest ich już niemal tak dużo jak smartfonów. Do wyboru mamy zegarki na różnych półkach cenowych, a także działające na różnych systemach. I właśnie chciałbym Wam pomóc zdecydować, które funkcje są dla Was najważniejsze i które urządzenie będzie odpowiednie. Większość urządzeń działa zarówno z Androidem oraz iOS, ale dla osób posiadających iPhone'a zdecydowanie polecam rozejrzeć się za Apple Watch. I ja osobiście bym celował w model SE, który można kupić w promocjach pomiędzy 1000 a 1500 zł. Stanowi on tańszą alternatywę dla Watch 8, ekran jest delikatnie mniejszy, ma większe ramki, jest pozbawiony pomiaru saturacji, EKG czy temperatury ciała, ale za to właśnie jest sporo tańszy. Jeżeli jesteś w stanie zaakceptować te braki i zależy Ci głównie na ładnym gadżecie, który pokaże powiadomienia, to spokojnie model SE będzie wystarczający. A jeżeli jesteś zapalonym sportowcem, to konieczne będzie dołożenie do wersji Ultra, ale to już wydatek prawie 5000 zł. A przechodząc już do zestawienia, zacznijmy od najtańszych, czyli urządzeń do 200-250 zł. W tej cenie tak naprawdę to nie są smartwatche, tylko smartbandy, czyli opaski, które pokazują nam powiadomienia i mierzą naszą aktywność, m.in. kroki, sen, tętno i to są ich główne funkcje. W tych cenach bezkonkurencyjne są Huawei Band 7 oraz Xiaomi Band 7. Opaska od Huawei ma trochę większy ekran, bardziej prostokątne kształty, a Xiaomi owalne. Ogólnie funkcje i jakość zbieranych danych wypadają podobnie, więc tutaj głównie kierowałbym się wyglądem. Jeżeli zależy Wam na opasce wspierającej płatności zbliżeniowe, to wtedy powinniście sięgnąć po Xiaomi Mi Band 6 z dopiskiem NFC. No i w sumie to jest jedyny wybór. Kolejny przedział to urządzenia do 500 zł. I tutaj już zaczynają się smartwatche, czyli urządzenia, które poza samymi podstawowymi pomiarami mają wbudowany GPS i możemy wziąć taki zegarek na trening bez konieczności zabierania ze sobą telefonu. Na tej półce cenowej polecam rozejrzeć się za MAIMO Watch Flow. Jest to fajny, mały, kwadratowy zegarek. MAIMO to świeża marka, która jednak wywodzi się od 70 Mai, czyli producenta wideorejestratorów, która wywodzi się z kolei z ekosystemu Xiaomi. Jego cena to około 400 zł. Możemy zabrać go na trening i mamy w miarę dokładny pomiar naszej lokalizacji. Poza tym oczywiście jest pomiar tętna, snu, kroków, saturacja, więc cała podstawowa lista. W tej cenie jest to jedno z tańszych urządzeń z wbudowanym GPS, które działa bardzo sprawnie. 100 zł droższy jest Amazfit GTS 4 Mini. Wyposażony jest on w baterię, która zapewnia do 15 dni pracy w trybie powiadomień, a około 8 dni intensywnego użytkowania. W porównaniu do MAIMO ten jest jeszcze smuklejszy, ma zagięte rogi, no i sama pastylka waży poniżej 20 gramów. Ramka środkowa wykonana jest z aluminium.
Ekran ma przekątną 1,65 cala. Wykonany jest w technologii AMOLED. Oczywiście ma wbudowany GPS i obsługuje do 120 trybów sportowych. Co prawda jest to jedyny zegarek z zestawienia, którego nie miałem jeszcze okazji testować dłużej niż podczas samej prezentacji i Wam go nagrać, ale funkcjonalnością jest on zbliżony do poprzednio testowanych zegarków Amazfit i garściami czerpie z droższych modeli tej firmy. Przebitki pożyczyłem od Unax Recenzję, który robił jego test, więc u niego możecie sprawdzić, jak wypadł ten GTS 4 Mini. W cenie do 1000 zł jest obecnie bardzo duży wybór zegarków. I tutaj modele poza samym GPS mają także opcję odpowiadania na powiadomienia, czy to gotowymi szablonami, jak w przypadku urządzeń Amazfit, Huawei, Xiaomi, czy też normalnie z pomocą głosu czy klawiatury, jak na Samsungach czy TicWatch z systemem Android. Więc zacznijmy od najtańszych. Jeżeli przeszkadza Wam okrągła tarcza, to Huawei Watch Fit 2 z prostokątną bryłą będzie dobrym wyborem. Na pierwszy rzut oka jest to taka większa wersja Huawei Band 7. Wyposażony jest w ekran 1,74 cala Full View AMOLED. W porównaniu z tańszymi zegarkami, ten dodatkowo wyposażony jest w mikrofon i głośnik, dzięki czemu możemy prowadzić połączenia głosowe, jeżeli jesteśmy w zasięgu Bluetooth smartfona. Bateria z codzienną aktywnością starcza na jakieś 7 dni. To, co jest dużym plusem, to ten model posiada wbudowaną pamięć, więc nie dość, że mamy niezależny pomiar GPS, to możemy też podłączyć słuchawki i mieć ze sobą ulubioną muzykę. Najtańszym smart zegarkiem z możliwością płatności zbliżeniowych jest Xiaomi Watch S1 Active. Występuje on teraz w promocjach za około 600 zł. Funkcjonalnością jest bardzo zbliżony do Watch Fit 2, ale ma okrągłą tarczę. Dłużej działa na baterii i ma dokładniejszy GPS. Na nim również mamy możliwość rozmów głosowych, no i tak jak zaznaczyłem na początku, dzięki modułowi NFC możemy wygodnie płacić z poziomu nadgarstka. Funkcja ta działa w wybranych bankach, a jeżeli macie kartę Curve, co polecam założyć, to w sumie możecie podpiąć do niej dowolną kartę z banku, czy to Visa, czy Mastercard i będzie to działać bez problemu. Minusem urządzenia Xiaomi jest za to brak pamięci na muzykę. Dlatego jako alternatywę przedstawiam Wam Huawei Watch GT3 SE. Ten zegarek posiada wbudowaną pamięć, ale za to nie ma płatności zbliżeniowych, więc musicie wybrać, która z funkcji jest Wam bardziej potrzebna. Na pochwałę zasługuje też wytrzymała obudowa, odpowiednia dla osób aktywnych, która dodatkowo jest bardzo lekka. Przewagą tego modelu Huawei nad Xiaomi będą też rozbudowane tryby sportowe, czyli gotowe szablony treningowe oraz opcja nawigacji po śladzie. Bateria w tym zegarku starcza na około 2 tygodnie w trybie podstawowego użytkowania.
A ja już niedługo wrzucę jego pełny test na kanał. Do 1000 zł dostaniemy teraz też urządzenia od Amazfit. Ze standardowej ceny 1199 zł dostępne są za 899, a dokładniej mowa tu o Amazfit GTR 4, GTS 4 i T-Rex 2. Tak w zasadzie te trzy modele mają niemal takie same podzespoły, a głównie różnią się obudową. GTR 4 jest elegancki, jest dostępny z silikonowym lub materiałowym paskiem. GTS 4 jest kwadratowy, moim zdaniem bardziej kobiecy i on w stosunku do GTR-a ma trochę słabszą baterię, bo ogólnie jest mniejszy. No i zostaje jeszcze T-Rex 2, który ma wzmocnioną budowę. On jest pozbawiony możliwości rozmów, nie ma mikrofonu, ale za to ma certyfikat wodoodporności 10 ATM, a nie tylko 5 ATM. Można z nim nurkować, da się go zamrozić, co też dla Was sprawdziłem. No i niestety nie posiada on pamięci na muzykę, co mają GTR i GTS, ale za to on ma najlepszą baterię. Teraz przejdźmy do sprzętów do 2000 zł. Tutaj już możemy dostać smartwatche z krwi i kości. Zegarki, które mają możliwość umieszczenia karty eSIM i pracy całkowicie bez telefonu. Najbardziej rozbudowaną platformą pod tym względem jest system Android Wear OS. I tutaj króluje Samsung ze swoim Galaxy Watch. Niestety największym problemem w nich jest bateria, bo te zwykłe piątki wytrzymują ledwo jeden dzień z opcją aktywnej karty SIM. Ale na szczęście model Watch 5 Pro jest w wielu sklepach dostępny za około 1800-1900 zł w przecenie, ponieważ wcześniej kosztował około 2200 i moim zdaniem warto do niego dołożyć. Ma baterię wystarczającą na 3-4 dni pracy. Zegarek oferuje instalację aplikacji, gier ze sklepu Play. Mamy podgląd powiadomień razem ze zdjęciami, czego brakuje na pozostałych zegarkach. No i możemy odpowiadać głosowo, możemy też wpisywać tekst klawiaturą. Zegarek pozwala na rozmowę z asystentem Google, sterowanie urządzeniami Smart Dom. Po aktywacji karty eSIM może on działać zupełnie bez telefonu. Wersja Pro w stosunku do zwykłych piątek ma dodatkowo dokładniejszy GPS, możliwość wgrywania tras GPX. Jednak jeżeli jesteście w stanie przeboleć słabszą baterię, to piątki bez Pro będą także dobrym wyborem, a dodatkowo są o jakieś 500 zł tańsze. W promocjach są jeszcze wyprzedaże na Galaxy Watch 4 i możemy go dostać w przedziale 600-800 zł. Różnica w stosunku do piątek jest taka, że ma on gorsze systemy pomiarów, słabszy GPS, no i jeszcze słabszą baterię. W mojej opinii lepiej już dołożyć do wersji 5. Konkurentem na Wear OS dla Galaxy Watch jest TicWatch 3 Pro. Jest to bardzo fajny zegarek z dwoma ekranami, dzięki czemu jest on w stanie wytrzymać 3-4 dni, podobnie jak wersja Pro od Samsunga. Oferuje on wszystkie dobrodziejstwa systemu Wear OS, czyli możliwość płatności zbliżeniowych Google Pay, możliwość instalacji aplikacji czy pełnego odpowiadania na powiadomienia. To, co mi się w nim nie za bardzo podoba w stosunku do Samsunga, to aplikacje od producenta, które są w języku angielskim, zarówno te na zegarku, jak i ta na telefonie. Galaxy Watch jest łatwiejszy i przyjemniejszy w obsłudze. A jak chcecie coś z dłuższym działaniem na baterii, to ciekawie prezentuje się Huawei Watch GT3 oraz GT3 Pro. Jest to aktualnie ich najwyższy model. Wersja Pro od zwykłych trójek wykonana jest z jeszcze lepszych materiałów. Wyposażona jest w pomiar EKG oraz oferuje możliwość nurkowania do 30 metrów. Poza tym są to identyczne systemy w obu modelach. Mamy w nich możliwość rozmów, pamięć na muzykę, niestety nie mamy płatności zbliżeniowych. W Huawei fajne jest to, że do wyboru jest tak dużo wersji, od Active, które są sportowe, po Elegant na metalowej bransolecie, które wyglądają jak klasyczne zegarki. Dla sportowców amatorów warto zastanowić się nad urządzeniem od Garmin, a dokładniej model Venu 2 Plus. Jest to bardzo dobre połączenie pomiędzy drogimi, zaawansowanymi Garminami, a takimi standardowymi smart zegarkami do powiadomień. Co prawda, porównując go do droższych urządzeń tej firmy, nie ma aż tak dużo statystyk i dodatkowych opcji sportowych, ale wydaje mi się, że amator wcale tego nie potrzebuje. Tryby sportowe i tak są rozbudowane. Za to mamy płatności zbliżeniowe, mamy duży, ładny ekran, jest też możliwość rozmów, oczywiście jest wbudowana pamięć na muzykę, a dzięki możliwości wgrania Spotify, jak mamy premium, to możemy instalować utwory offline. Jednak jeżeli cena nie ma dla Was znaczenia i jesteście zapalonymi sportowcami, potrzebujecie dokładnych statystyk, to do wyboru są dwa bardzo zbliżone do siebie zegarki Garmin, czyli Fenix 7 i Epix Gen 2. Główna różnica pomiędzy nimi to ekrany. Fenix będzie dłużej trzymał na baterii, ale ma ekran transflektywny, który ma trochę gorsze kolory. Za to Epix ma bardzo ładnego AMOLEDa, który zjada za to więcej baterii. Poza tym zegarki wyposażone są w bardzo dokładny GPS oraz masę statystyk i funkcji sportowych. Więc czy szykujecie się do maratonu, czy do biegu na 400 metrów, to są to jedne z najlepszych smartwatchy na rynku. Większość z pokazanych tu urządzeń mogliście już widzieć na kanale, więc jeżeli interesują Was pełne recenzje, to zachęcam do ich obejrzenia. Tutaj starałem się tak w skrócie pokazać Wam najważniejsze cechy i funkcje. Co do ostatecznego wyboru, który wybrać, musicie ustalić, jakim budżetem dysponujecie i jakie funkcje są najważniejsze. Tańsze zegarki mają bardziej zamknięte systemy, ale mają długi czas pracy na baterii, no i mają określone funkcje. Musimy na przykład wybrać, czy potrzebujemy pamięć na muzykę, czy płatności zbliżeniowe. Urządzenia na systemie Android są bardziej rozbudowane i dają dużą możliwość personalizacji, instalacji swoich wybranych aplikacji i też najlepiej komunikują się z systemem Android. Na przykład pokazują wskazówki dojazdu na zegarku, jak mamy aktywne mapy na telefonie. Ale też nie wszyscy potrzebują tak dużo funkcji. Wolą za to na przykład dużo dłuższy czas pracy na baterii. Na końcu na najwyższych półkach są Garminy, które są wzorem, jeżeli chodzi o możliwości sportowe. Ale czy na przykład są duże różnice pomiędzy GPS w zegarku za 400 zł, w takim za ponad 1000 i w Garminie za 3000? Sprawdziłem to i wziąłem MAIMO Watch, Galaxy Watch i Epix Gen 2. Jak widzicie na wykresie, Garmin ma narysowaną najdokładniejszą linię na trasie, ale wyniki z wszystkich urządzeń są do siebie zbliżone. Tak naprawdę odstaje jedynie MAIMO, które jest najtańsze i różnica wynosi około 150 metrów na 4,5 km.
Więc z jednej strony dla profesjonalisty będzie to dużo, ale dla amatora, który wyjdzie raz w tygodniu na trening, to niewiele zmieni. Mam nadzieję, że pomogłem Wam chociaż trochę z wyborem. Ode mnie to tyle. No i widzimy się w następnym materiale. Pozdrawiam, cześć!